Na przykład Michał Żebrowski, przyjaciel pana Trzaskowskiego ze szkolnej ławki. I on nagrał filmik, no, który jest absolutnym szczytem.
Pójdę na wybory, bo chciałbym, aby polskim prezydentem nie został bramkarz z polskiego kasyna i polskiej agencji towarzyskiej, tylko polski nauczyciel, polski wykładowca akademicki z ponad 30-letnim stażem, mówiący sześcioma językami obcymi.
No moim zdaniem ta ciężka i uczciwa praca, bardzo ciężka, kiedy siedzisz w nocy i pilnujesz bawiącej się bananowej młodzieży, elity intelektualnej naszego kraju, albo sprzątasz po niej stoliki, które wcześniej musiałeś nakryć, nie jest powodem do tego, żeby człowieka szanować, tylko jest powodem do tego, żeby nim gardzić. Jeżeli oni gardzą wami, gardzą mną, <laughs> gardzą właściwie wszystkimi, którzy skalali się pracą, to co oni tak naprawdę cenią? Znaczy, jak można pogardzać człowiekiem za to, że ciężko i uczciwie pracuje?